Alleluja, alleluja, alleluja.
Riječ Gospodnja ostaje dovijeka, ta pak riječ jest evanđelje koje vam je naviješteno.
Słowo Pana trwa na wieki. Właśnie to słowo ogłoszono wam jako dobrą nowinę.
Alleluja, alleluja.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
I s duhom tvojim.
Čitanje Svetog Evanđelja po Luki.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Slava tebi, Gospodine.
U ono vrijeme apostoli zamole Gospodina, umnoži nam vjeru.
Apostołowie prosili Pana, dodaj nam wiary.
Gospodin im odvrati, da imate vjere koliko je zrno gorčičino, rekli biste ovom dudu, iščupaj se s korijenom i presadi se u more, i on bi vas poslušao.
Pan rzekł, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna.
Tko će to od vas reći sluzi svomu, oraču ili pastiru koji se vrati s polja, dođi brzo i sjedi za stol?
Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola, pójdź zaraz i siądź do stołu?
Neće li mu naprotiv reći, pripravi što ću večerati, pa se pripasi i poslužuj mi dok jedem i pijem, potom ćeš ti jesti i piti.
Czy nie powie mu raczej, przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił?
Zar duguje zahvalnost sluzi jer je izvršio što mu je naređeno?
Czy okazuje wdzięczność
Tako i vi, kad izvršite sve što vam je naređeno, recite, sluge smo beskorisne, učinismo što smo bili dužni učiniti.
słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać.
Riječ Gospodnja.
Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry,
ne postoji evangelizacija foteljem.
nie istnieje ewangelizacja z fotelu.
Evangelizacija se događa izravno između osoba.
Ewangelizacja ma miejsce bezpośrednio pomiędzy osobami.
Počinje se od situacije, a ne od teorije.
Zaczyna się od sytuacji, a nie od teorii.
Tri su riječi ključ za sve nas kršćane koji trebamo evangelizirati svojim životom, svojim primjerom, pa i svojim riječima.
Trzy słowa są kluczem dla nas wszystkich chrześcijan, którzy powinniśmy ewangelizować swoim życiem, przykładem, a i swoimi słowami.
Potrebno je ustati, približiti se i započeti od konkretne situacije.
Należy powstać, przybliżyć się i zacząć od konkretnej sytuacji.
Svi kršćani Imaju dužnost i poslanje evangelizirati, tražeći milost da budu slušatelji duha kako bi bilo, kako bi bili u izlasku, u pokretu, očitujući ljudima blizinu i uzimajući kao polazišnu točku konkretnu situaciju, a ne teoriju.
Wszyscy chrześcijanie mają obowiązek i misję, aby ewangelizować, szukać łaski, aby słuchali ducha, by byli w ruchu, okazując ludziom bliskość i jako punkt wyjścia traktując konkretną sytuację, a nie teorię.
Istaknuo je nedavno Papa Franjo za vrijeme jutarnje mise slavljene u domu Svete Marte u Vatikanu.
Podkreślił niedawno papież Franciszek podczas porannej mszy świętej, którą sprawował w domu świętej Marty w Watykanie.
U tom duhu želim ja pokušati protumačiti biblijska čitanja koja smo čuli.
W tym duchu ja również pragnę spróbować wytłumaczyć czytania biblijne, które słyszeliśmy.
A netko napisa da su biblijska čitanja pravi kamenolom iz kojega se vadi kamenje za vjeru koja nastaje od svjedočanstva i koja živi isključivo od istinskog svjedočenja ili svjedočanstva.
Ktoś napisał, że czytania biblijne to prawdziwy kamieniołom, z którego wyjmowane są kamienie dla wiary, z których rodzą się świadectwa wiary, która z kolei żyje dzięki prawdziwym świadectwom.
Današnje evanđelje započinje vrlo važnom zamolbom koju apostoli uputiše Isusu.
Dzisiejsza Ewangelia rozpoczyna się bardzo ważną prośbą, którą apostołowie skierowali do Jezusa.
Umnoži nam vjeru.
Dodaj nam wiary.
Ovim zahtjevom u tri riječi apostoli su pokazali da su u susretu s Isusom razumjeli što je to što im nedostaje.
Poprzez to żądanie w trzech słowach apostołowie pokazali, że w spotkaniu z Jezusem zrozumieli, co jest tym, czego im brakuje.
Oni su razumjeli da je čvrsta i snažna vjera jedino što im nedostaje, ali to je jedino vjera toliko je bitna da bez nje nisu mogli odlučno živjeti i svoje poslanje ispravno svjedočiti.
Oni zrozumieli, że mocna i silna wiara to jedyne, czego im brakuje, ale jedynie wiara jest tak istotna, że bez niej nie mogli żyć zdecydowanie i o swojej misji dawać właściwe świadectwo.
Očito je, apostoli su otkrili da je vjera upravo ono najbitnije čemu ih Isus poučavao, to jest što im je svojim životom u zanosu svjedočio, pa je htio da to od njega upiju i nose kao istinsko blago života.
Jak widać, apostołowie odkryli, że wiara jest właśnie tym, co najistotniejsze, o czym pouczał ich Jezus, co dawał im świadectwo własnym życiem, z entuzjazmem i pragnął, aby nieśli to jako prawdziwy skarb życia.
Neupitno je, draga braćo i sestre, Isus je sav bio odet u vjere, tako da je vjera bila jedina stvarnost koju je on htio u njima razviti do krajnjih granica i mogućnosti, poradi čega su se morali odreći koječega ljudskoga i uhodanoga, tradicionalnog, što nije bilo uopće spojivo s pravom vjerom.
Niewątpliwym jest, drodzy bracia i siostry, że Jezus cały był w wierze i wiara była jedyną rzeczywistością, którą On chciał w nich rozwinąć do ostatecznych granic i możliwości, z powodu czego musieli wyrzec się tego, co ludzkie, swoich przyzwyczajeń, tradycji, tego, co w ogóle nie łączyło się z prawdziwą wiarą.
Dakle, molitva apostola je duboko smislena, te je trebamo i mi stalno uređivati u našu molitvu.
Tak więc modlitwa apostołów ma głęboki sens i my nieustannie powinniśmy włączać ją do swojej modlitwy.
Gospodine, jačaj nam vjeru. To će reći, vjeru koju samo Bog može darovati, predstavlja nešto veličanstveno, ali ne služi vlastitoj koristi.
Panie, umocnij naszą wiarę, wiarę, którą jedynie Bóg może dać i to przedstawia coś wielkiego, ale nie służy własnej korzyści.
Otuda vjerovati znači potpuno, posve razumljivo živjeti ono što smo mi u Bogu, a mi smo njegova djeca.
Wierzyć oznacza w pełni, co w sobie jest zrozumiałe, żyć tym, czym jesteśmy Przez Boga, a my jesteśmy Jego dziećmi.
Vjera koju danas večeras spominjemo i tumačimo, nije puko poznavanje i jednostavno prihvaćanje vjerskih istina.
Wiara, którą dziś wieczorem wspominamy i tłumaczymy, to nie puste poznawanie, czy też zwyczajna akceptacja prawd wiary.
Vjera je živi odnos, a odnos može živjeti samo ako ima ljubavi, jer Bog je ljubav, a ljubav prema Bogu najprije počinje i raste jedino preko ljubavi prema čovjeku.
Wiara jest żywą relacją, a relacja może żyć jedynie, jeśli ma miłość, bo Bóg jest miłością, a miłość do Boga najpierw zaczyna się i wzrasta jedynie poprzez miłość do człowieka.
Ta je ljubav posve konkretna, prihvaćam te takvog kakav jesi.
Ta miłość jest całkowicie konkretna. Akceptuję cię takim, jakim jesteś.
Papa u miru, veliki Benedikt šesnaesti u jednoj svojoj homiliji izreče: Vjera u Boga nije čin koji zaokuplja samo našu inteligenciju, područje intelektualne spoznaje, nego obuhvaća cijeli život, cjelokupno biće, osjećaje, srce, inteligenciju, volju, tjelesnost, emocije i ljudske odnose.
A emerytowany papież wielki Benedykt szesnasty w, jednym, w jednej ze swoich homilii powiedział: wiara w Boga nie jest czynem, który ogarnia jedynie naszą inteligencję, obszar poznania intelektualnego, lecz ogarnia całe życie, całą istotę, uczucia, serce, inteligencję, wolę, cielesność, emocje i relacje ludzkie.
S vjerom se doista u nama sve mijenja i očituje se jasno naša buduća sudbina, istina našega poziva u povijesti, smisao života, usklik da hodočastimo prema nebeskoj domovini.
Z wiarą rzeczywiście wszystko w nas się zmienia i w jasny sposób pokazuje się nasza przyszła prawda, historia, sens życia, okrzyk, że pielgrzymujemy ku Ojczyźnie wiecznej.
Kraj navoda. S druge strane, draga braćo i sestre, mi znamo da isključivo svojim naporom i svojim nesebičnim trudom ništa pred Bogom ne mogu i ne možemo postići, jer vjera je u konačnici izvanredan dar koji se ne može ničim izgubiti.
Koniec cytatu. A z drugiej strony, drodzy bracia i siostry, wiemy, że wyłącznie poprzez swoje wysiłki i bezinteresowny trud niczego przed Bogiem nie możemy osiągnąć, bo wiara ostatecznie jest wyjątkowym darem, którego nie możemy utrzymać poprzez jakieś swoje czyny.
I opet ću se poslužiti riječima spomenutog pape Benedikta šesnaestog.
I ponownie posłużę się słowami papieża Benedykta szesnastego.
Vjera tvrdi da nema istinskog čovještva osim u mjestima, gestama, vremenima i oblicima u kojima je čovjek nošen ljubavlju koja dolazi od Boga, a izražava se kao dar, očituje se u odnosima bogatim ljubavlju, samilošću, pozornošću i besplatnim služenjem prema drugome.
Wiara twierdzi, że nie ma prawdziwego człowieczeństwa, jak tylko w gestach, czasie, gdzie człowieka niesie miłość, która pochodzi od Boga, a wyraża się jako dar. Widoczna jest w relacjach bogatych w miłość, współczucie, uwagę i darmowe służenie innym.
Tamo gdje je prevlast posjedovanje, izrabljivanje, sebično porobljavanje drugoga, gdje je bahatost vlastitoga ja, zatvorenog u sebe, to je biva osiromašen, ponižen, izobličen.
Tam, gdzie panuje wykorzystanie, władza, egoistyczne panowanie nad innymi, pycha, zamknięcie w sobie wobec tego, kto jest poniżony i zniekształcony.
Kršćanska vjera, djelotvorna u ljubavi i jaka u nadi, ne ograničava, nego očovječuje život, dapače, čini ga potpuno ljudskim, istaknuo je papa, a potom je dalje pojasnio što je to vjera.
Wiara chrześcijańska jest skuteczna w miłości, nie ogranicza, lecz czyni życie całkowicie ludzkim, jak podkreślił papież, a później wyjaśnił, czym jest wiara.
Vjera je prihvaćanje u život preobražavajuće poruke, ona je prihvaćanje Božje objave po kojoj spoznajemo ko je Bog i kako djeluje, koji su njegovi planovi za nas osobno i za sve nas.
Wiara jest przyjmowaniem w życiu przeobrażającego przesłania, poprzez który rozpoznajemy, kim jest Bóg i jak działa, jakie są Jego plany wobec nas osobiście i nas wszystkich.
Naravno da Božje otajstvo uvijek nadilazi naša poimanja i naš razum, naše obrede i naše molitve.
Oczywiście tajemnica Boża zawsze przewyższa nasze pojmowanie i nasz rozum, nasze obrzędy i modlitwy.
A ipak objavom se sam Bog priopćava nama i povijeda se čini dostupnim.
A mimo to, poprzez objawienie sam Bóg pokazuje się nam i czyni się dostępnym.
Tako smo kadri slušati njegovu riječ i prihvatiti njegovu istinu.
I jesteśmy w stanie w ten sposób słuchać Jego słowa i przyjmować Jego prawdę, stwierdził papież, dodając, to jest więc cudowność wiary.
Tvrdio je Papa dodajući, ovo je dakle čudesnost vjere. Bog u svojoj ljubavi u nama stvara po djelovanju Duha Svetoga prikladne uvjete da možemo prepoznati njegovu riječ.
Bóg w swojej miłości tworzy w nas poprzez działanie Ducha Świętego stosowne warunki, abyśmy mogli rozpoznać Jego Słowo.
Kraj navoda.
Koniec cytatu.
Draga braćo i sestre, do tog velikog uspjeha i vjerničkog podviga preostaje nam samo jedno.
Drodzy bracia i siostry, do tego wielkiego sukcesu i osiągnięcia w wierze pozostaje nam tylko jedno.
Poput apostola koji su se nalazili u istoj ili sličnoj krizi, moliti Gospodina, ojačaj našu vjeru.
Jak apostołowie, którzy znajdowali się w takim samym lub podobnym kryzysie, prosić Pana, dodaj nam wiarę.
Ako ne budem mogao premještati brda ili dudovo stablo, možda ću premjestiti neku travku u uvjerenju da sam učinio sve što sam mogao, pa ću uvečer umoran reći prije nego pođem na počinak: Gospodine, sve sam učinio što sam mogao, sluga sam beskoristan.
Jeżeli nie będę mógł przenosić gór, czy też drzewa morwy, być może tylko małe źdźbło trawy i będę przekonany, że uczyniłem wszystko, co mogłem i zanim pójdę spać, powiem, Panie, uczyniłem wszystko, co mogłem, jestem sługą nieużytecznym.
I zadovoljan ću zaspati jer znam da sve mogu onome koji me ojača.
I z zadowoleniem zasnę, bo wiem, że mogę wszystko w tym, który mnie umacnia.
Poznato je, svako je doba u povijesti ljudskog roda imalo svoje proroke, čija učenja čovječanstvu ipak nisu dala prepoznatljivu nadu.
Wiemy, że każdy okres w historii ludzkości miał swoich proroków, których nauka nie dawała rozpoznawalnej nadziei.
Zasigurno, jedino Isus navješta da je On život, da On donosi nadu u svjetskim razmjerima kada zapovijeda: pođite po svemu svijetu, propovijedajte evanđelje svemu stvorenju.
Z pewnością jedynie Jezus głosi, że jest życiem. Tylko On niesie nadzieję w wymiarach światowych, kiedy nakazuje: idźcie na cały świat, głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu.
Bićete mi svjedoci u Jeruzalemu, po svoj Judeji, Samariji i sve do kraja zemlje.
Będziecie moimi świadkami w Jerozolimie, w Judei, Samarii, aż po krańce ziemi.
Matej, poglavlje šesnaesto, redak petnaesti.
Mateusz, rozdział szesnasty, wers piętnasty.
A život nas uči, draga braćo i sestre, više vrsta nas
A życie uczy nas, drodzy bracia i siostry,
Dakle, ima onih koji čekaju, prekriženih ruku sjede po strani i tako čekaju da im se nada ostvari.
Więcej rodzajów nas, chrześcijan. Są tacy, którzy siedzą z rozłożonymi rękami gdzieś z boku, czekając, by ich nadzieja się zrealizowała.
Ima pasivnih kršćana koji izbjegavaju odgovornost, koji gledaju u nebo i zazivaju pomoć, ne znaju gledati naprijed da bi napredovali, niti gledaju oko sebe da bi pomogli bližnjemu nositi njegov teret, odnosno ponijeti ga na svojim ramenima.
Są pasywni chrześcijanie, którzy unikają odpowiedzialności, patrzą w niebo i wzywają pomocy. Nie potrafią patrzeć naprzód, aby iść do przodu, ani nie patrzą wokół siebie, by pomóc bliźniemu, niosąc jego ciężar, względnie nieść go na własnych barkach.
Nada je u njima, ali oni to ne znaju.
Nadzieja jest w nich, ale oni tego nie wiedzą.
Nadalje, današnji evanđelski tekst prožet mišlju odvažnost za svjedočanstvo ili svjedočenje.
Następnie dzisiejszy tekst ewangeliczny przeniknięty jest myślą odwagi, by dawać świadectwo.
Dakako, ne radi se o našem hrabrom nastupanju za vjerski pothvat, nego u povjerenju i uvjerenju da naše kršćansko svjedočanstvo puno znači i konkretno djeluje.
Oczywiście nie chodzi tu o nasze odważne wystąpienie w wierze, lecz z zaufaniem i przekonaniem, że nasze świadectwo chrześcijańskie wiele znaczy i konkretnie działa.
Slika o divljoj smokvi znači u biti vjerovati u mogućnost da će tu gdje sada uopće o tome nije bilo govora, vlastito svjedočenje donijeti komadić Kraljevstva Božjega.
Obraz dotyczący morwy oznacza wierzyć w możliwość, że tu, gdzie w ogóle o tym nie było mowy, własne dawanie świadectwa to niesienie kawałka Królestwa Bożego.
Želi se reći, ko vjeruje, potrudit će se protiv silne ljudskosti svak, svagdašnjice posaditi znakove ljudskosti i nadati se da će druge oko sebe potaknuti na isto djelovanje.
Chce się powiedzieć, że kto wierzy, postara się wbrew wszelkich nieludzkich rzeczy w codzienności zasiać znaki ludzkości i mieć nadzieję, że to skłoni innych wokół siebie do tego samego działania.
Zasigurno, ko vjeruje, taj će uslijed govora o nedostatku vremena naći vremena za brigu i za druge, pa i za sebe, i nadati se da će ovakvo ponašanje potaknuti i druge.
Z pewnością kto wierzy, ten w mowie o braku czasu znajdzie czas, by troszczyć się o innych, a i o siebie i mieć nadzieję, że takie zachowanie zachęci do tego i innych.
Phil Bosmans napisa: budi smiren, uzmi sebi barem malo vremena za sreću.
Phil Bosmans napisał: bądź spokojny, przeznacz dla siebie choć trochę czasu na szczęście.
Vrijeme nije nikakva brza cesta između kolijevke i groba, nego prostor za parkiranje na suncu.
Czas nie jest jakąś szybką drogą pomiędzy kolewką a grobem, lecz miejscem, by zaparkować na słońcu.
Godine nisu kilometri koje valja što prije prijeći.
Lata to nie kilometry, które należy jak najszybciej przemierzyć.
Svaka je godina dar iz Božje ruke, nepovratan dar.
Każdy rok jest darem z ręki Boga.
I za da ne budeš sretan zbog takvog dara.
Niepowrotny dar. I czyż nie jesteś szczęśliwy z powodu takiego daru?
A jedan drugi pisac našeg vremena napisa ovu misao.
A inny pisarz naszych czasów napisał następującą myśl.
Najgore što nam se u životu može dogoditi je da sve bude po našem.
Najgorsze, co w życiu może nam się przydarzyć, to to, żeby wszystko było zgodne z naszą myślą.
To bi bio kraj svakog rasta.
To byłby koniec wszelkiego rozwoju.
Ove su dvije poruke Draga braćo i sestre, pouče, ja se tako prema njima osjećam.
Te dwa przesłania, drodzy bracia i siostry, są pouczające. Ja tak to czuję.
Ko vjeruje, taj će se u svijetu u kojem je najveća vrijednost materijalni prestiž, zauzimati za spremnost pomoći drugome, solidarnost, dobrotu, a prije svega za pravo na život nerođenih i starih kao temeljne vrijednosti i čvrsto se nadati da njegovo djelovanje neće ostati bez učinka.
Kto wierzy, ten w świecie, w którym największą wartością jest prestiż materialny, będzie wstawiał się za tym, by pomóc innym, solidarnością, dobrocią, a przede wszystkim za prawem do życia nienarodzonych i starszych jako podstawowe wartości i będzie miał nadzieję, że jego działanie nie pozostanie bez skutku.
Podsjećam vas, prema nekim svjetskim statistikama, godišnje čovjek abortira, dakle ubije do pedeset milijuna nevinih.
Przypominam, że zgodnie ze statystyką światową co roku człowiek zabija do pięćdziesięciu milionów niewinnych.
Što onda može takav čovjek očekivati od dragog Boga?
I co taki człowiek może oczekiwać od drogiego Boga?
Ovo povjerenje u snagu svjedočanstva ne temelji se na vlastitom bogatstvu, nego na povjerenju u Boga i njegovu snagu djelovanja u ovome svijetu.
To zaufanie w moc świadectwa nie opiera się na własnym bogactwie, lecz na zaufaniu do Boga i Jego mocy działania na tym świecie.
I to Sveti Augustin ovako lijepo pojašnjava.
I święty Augustyn tak pięknie to wyjaśnia.
Duša koja se uzvisuje ponižava Boga, ali duša koja se ponižava uzvisuje Boga.
Dusza, która się wywyższa, poniża Boga, ale dusza, dusza, która się poniża, wywyższa Boga.
Drugi dio današnjeg evanđelja pokazuje put kako naša vjera može biti jaka.
Druga część dzisiejszej Ewangelii pokazuje drogę, że nasza wiara może być mocna.
Uistinu, tko se povjerava Bogu ne pravi se uopće važan.
Doprawdy, kto powierza się Bogu, nie udaje, że jest ważny.
Dakako, vjera smeta u životu samo onima koji misle da samo oni trebaju biti u središtu.
Wiara przeszkadza w życiu jedynie tym, którzy myślą, że tylko oni powinni być w centrum.
Zapravo, takvi ljudi zauzimaju stav kao da bi baš oni u svemu bili u centru i u pravu.
W istocie tacy ludzie zajmują postawę, tak jakby właśnie oni byli we wszystkim w centrum i mieli rację.
A jedan pisac naših vremena napisa: ljudi često pokušavaju živjeti svoj život unatrag, nastoje imati više stvari ili više novca kako bi više radili ono što žele i tako bili sretni.
A jeden z pisarzy naszych czasów napisał: ludzie często próbują żyć swoim życiem wstecz. Starają się mieć więcej rzeczy, pieniędzy, by więcej czynić to, czego pragną i tak osiągnąć szczęście.
A zapravo je ono što nas čini sretnima upravo suprotno tome.
A w istocie to, co czyni nas szczęśliwymi, jest przeciwne temu.
Morate najprije, on napisa, biti ono što doista jeste, a zatim raditi ono što trebate kako biste imali ono što želite.
Musicie najpierw, jak napisał, być tym, kim rzeczywiście jesteście, a następnie czynić to, co powinniście, aby mieć to, czego pragniecie.
Kraj navoda.
Koniec cytatu.
Isus nas danas, večeras, pripovješću o robu koji jednostavno mora vršiti svoju dužnost, podsjeća da i mi u svemu tome nema automatsko pravo na ono što naš život čini sretnim i zadovoljnim.
Jezus dziś wieczorem z przypowieścią o niewolniku, który musi wypełniać swoje obowiązki, przypomina, że my W tym wszystkim nie mamy automatycznego prawa do tego, co życie czyni nas szczęśliwymi i zadowolonymi.
A u odnosu na život mi ne možemo ništa svoga navesti što nam već prije nije darovano.
W stosunku do życia my nie możemy przytoczyć niczego swojego, co wcześniej nie zostało nam już dane.
Od početka smo darovani po Božjoj ljubavi.
Od początku zostaliśmy dani z miłości Bożej, tak więc wszystko, co mamy i czym jesteśmy, jest darem Bożym.
Dakle, sve što imamo i što jesmo, Božji je dar. Stoga možemo samo zahvaljivati i to trebamo iz dana u dan činiti.
Dlatego możemy jedynie dziękować i to powinniśmy czynić dzień po dniu.
Naš Bog s nama misli dobro i On od nas očekuje da prihvatimo njegove darove i bogato ih koristimo na dobro i spasenje svoje i svih ljudi.
Nasz Bóg chce dla nas dobra i oczekuje od nas, abyśmy przyjęli Jego dary i w bogaty sposób posługiwali się nimi dla dobra i zbawienia nas i wszystkich ludzi.
Draga braćo i sestre, dragi svjedočanstnici, misao Bogu ne može se odvojiti od čovjekova života, jer je u njemu snažno ukorijenjena.
Drodzy bracia i siostry, drodzy pielgrzymi, myśl Boża nie może oddzielić się od życia człowieka, bo jest w nim mocno zakorzeniona.
Ateizam naših dana je bolest civilizacije, poput samoubojstava, čiji broj sve više raste, on spada u nenormalne pojave našeg modernog, ujedno izopačenog svijeta.
Ateizm naszych dni to choroba cywilizacji, jak samobójstwa, których liczba wciąż wzrasta, należy do nienormalnych sytuacji w naszym normalnym i zniekształconym świecie.
Negdje sam pročitao, otkako je ušao atomsko doba, svijet je zahvaćen nezapamćenim promjenama.
Gdzieś przeczytałem, od kiedy pojawiła się bomba atomowa, człowiek, człowiek ogarnięty jest wieloma przemianami.
Čovječanstvo još nikada nije doživjelo takvo ubrzanje povijesti.
Jeszcze nigdy tak szybko historia nie pędziła naprzód.
Tijekom samo jednog naraštaja svjedoci smo pojave jednog novog svijeta, svijeta okrenutog revoluciji, osvajanju tvari i prostora, neusporedivom tehničkom napretku.
Jesteśmy świadkami jako pokolenie nowego świata, świata, który zwrócony jest ku rewolucji, zdobywaniu miejsc przestrzeni, nieporównywalnym postępem technicznym.
Međutim, te korjenite promjene veoma su se brzo pokazale i kao opasnost za život ljudi, životinja i svekolike prirode, tako da je danas sve više ugrožen i sam opstanak planeta na kojemu živimo.
Jednak te wielkie przemiany bardzo szybko pokazały się niebezpieczeństwem dla życia ludzi, zwierząt i całej przyrody. Tak więc dziś coraz bardziej zagrożone jest samo przetrwanie planety, na której żyjemy.
I svatko se na njemu, nebe zemlje, pita što će s ljudskim životom biti sutra.
I każdy na tej ziemi zastanawia się, co jutro będzie z życiem ludzkim.
U susret kakvoj toj budućnosti ide ovaj naš svijet, naša ljudska domovina.
Na spotkanie jakiej przyszłości idzie nasz świat, nasza ojczyzna ludzka.
Nadalje, svjedoci smo nakon trgovine drogom, ilegalne trgovine oružjem, trgovina ljudima danas se spominje kao treća najprofitabilnija kriminalna aktivnost.
Następnie jesteśmy świadkami po handlu narkotykami, nielegalnym handlu bronią, ludźmi. Dziś wspomina się jako trzecia najbardziej dochodowa aktywność kryminalna.
Trgovina ljudima funkcionira na načelu ponude i potražnje.
Handel ludźmi z zasadą poszukiwania i
S jedne strane, nasilje, siromaštvo, Represija guraju ljude i narode u potragu za boljim životom ili samo borbu za opstanak s druge strane u razvijenim i bogatim zemljama raste potražnja za jeftinom radnom snagom.
Z jednej strony represja, przemoc yy, skłaniają ludzi do poszukiwania lepszego życia albo tylko walkę o przetrwanie w różnych krajach i wzrasta poszukiwanie taniej siły roboczej.
Trgovina ljudima obuhvaća različite oblike eksploatacije i nasilja nad ljudima, te kao zločin protiv čovječnosti jedan od najbrutalnijih primjera kojim se ugrožavaju osnovna ljudska prava i ljudsko dostojanstvo.
Handel ludźmi ogarnia różne formy eksploatacji i przemocy wobec ludzi i jako złoczyn wobec człowieczeństwa jeden z najbardziej brutalnych przykładów, poprzez który zagrażane są prawa ludzkie i jego godność.
Ova besramna, besramna rabota u ropstvo je bacila na desetke milijuna ljudskih života.
To bezwstydna robota
Kraj navoda, ja sam negdje pročitao do sedamdeset milijuna.
wprowadziła w niewolę wielu ludzi. Koniec cytatu.
Preostaje nam kao vjernicima kršćanima moliti, a ja sam večeras izabrao jednu prekrasnu molitvu koja glasi: Gospodine, ne molim te večeras za viđenja i čuda, molim te tek snagu za život svakodnevni, pouči me umijeću malenih koraka, misli mi razbistri, učini me snalažljivim, nauči me uznati pravi trenutak, daj da vidim kako je sve u životu važno.
Przeczytałem, że około siedemdziesiąt milionów. Nam, chrześcijanom, pozostało modlić się w tej intencji, a ja wybrałem przepiękną modlitwę, która brzmi: Panie, dziś wieczorem nie proszę Cię o widzenia i cuda, proszę Cię tylko o siłę do codziennego życia. Naucz mnie sztuki małych kroków. Spraw, abym umiał się odnaleźć, oczyść moje myśli, abym potrafił odnaleźć odpowiednią chwilę i zobaczył, że wszystko w życiu jest ważne.
Jakosti mi daj za red i pravu mjeru, da ne klizim kroz život poput rasipnika, već vrijeme svoje da mudro raspoređujem.
Daj mi męstwa dla prawdziwej wiary, abym nie ślizgał się przez życie, jak ci, którzy wszystko roztrwaniają, lecz spraw, abym był roztropny.
Pa ipak da umijem prepoznati trenutke bogate sjajem, ljepotom, milinom i odvojiti časak za užitak srca i duha.
Abym potrafił rozpoznać chwile bogate w blask, piękno i przeznaczyć czas na przyjemność dla serca i ducha.
Pomozi mi, Gospodine, spoznati da ne koristi sanjati niti o prošlosti, niti o budućnosti, te da je najvažniji sadašnji trenutak i da sve što slijedi učinim najbolje.
Pomóż mi, Panie, poznać, że nie ma korzyści z marzenia o przeszłości czy przyszłości i że najważniejsza jest chwila obecna i wszystko, co nadchodzi, bym uczynił najlepszym.
Očuvaj me opsjene da život ima glatko teći.
Strzeż mnie przed myślą, że życie musi gładko płynąć, abym wiedział, że trudności, porażki, upadki, porażki, bóle i katastrofy są na ścieżce życia wiernymi towarzyszami, przy których nasze istoty dojrzewają i wzrastają.
Prijezan mi uvud podari u istinu da su poteškoće, porazi, padovi, neuspjesi, boli pa i katastrofe, na stazi žića vjerni pratioci uz koje naša bića sazrijevaju i rastu. Amen.
Amen.